Korekta bródki jest jedną z wielu operacji wykonywanych w klinice chirurgii plastycznej Timeless. Genioplastyka zapewnia poprawę symetrii twarzy, poprawę jej konturu oraz umożliwia jej odpowiednią harmonizację. Operacja ta jest wykonywana przez chirurgów plastycznych z cięcia w przedsionku jamy ustnej, zatem nie pozostawia żadnych widocznych na ciele blizn. Chirurdzy poprzez odpowiednią plastykę kości bródkowej lub dzięki wykorzystaniu implantów kostnych MEDPOR mają możliwość odpowiedniego ukształtowania kości bródkowej. Operacja ta zapewnia bardzo teatralne rezultaty poprzez odpowiednią harmonizację cech twarzy pacjenta. Korektę bródki można wykonać przy pomocy odpowiednich implantów. Jest to złożona procedura. Implanty wprowadza się poprzez cięcie zlokalizowane w przedsionku jamy ustnej. Umożliwia to bezbliznowe wykonanie operacji. Odpowiednio dobrany implant zapewnia adekwatną harmonię i oczekiwane rysy twarzy. Chirurg plastyczny odpowiednio preparuje tkanki miękkie twarzy celem uzyskania miejsca na implant. Jest to kluczowy element zabiegu, wymagający zaoszczędzenia mięśni mimicznych oraz nerwów zapewniających unerwienie skóry i jamy ustnej. Efektem zabiegu jest masywniejsza i bardziej eksponowana bródka. Przechodząc do wyników, jakie uzyskujemy w klinice Timeless. Pacjent zgłosił się z problemem małej i nieeksponowanej bródki. Dzięki wykorzystaniu implantów kostnych MEDPOR mogliśmy powiększyć jego bródkę, uzyskać jej większą projekcję oraz masywność. Umożliwiło to nadanie mu lepszego, bardziej harmonijnego i męskiego konturu twarzy. Pacjentka zgłosiła się do kliniki Timeless z problemem małej bródki. Cecha ta zaburzała harmonijny wygląd całej jej twarzy. Dzięki zastosowaniu implantu MEDPOR zwiększającego projekcję kości bródkowej byliśmy w stanie poprawić wygląd jej twarzy poprzez nadanie jej bardziej harmonijnych cech.
Pacjentka zgłosiła się do kliniki Timeless z problemem małej bródki, zaburzającym harmonię rysów jej twarzy i szyi. Poprzez odpowiednią plastykę kości bródkowej, wysunięcie jej do przodu oraz lipoplastykę szyi możliwe było nadanie jej bardziej harmonijnych i subtelnych rysów. Ostatni pacjent zgłosił się do kliniki Timeless z prośbą o nadanie mu bardziej męskich rysów twarzy. Dzięki odpowiednim modyfikacjom w zakresie kości bródkowej, jej odpowiedniej plastyce, jego twarz nabrała bardziej masywnych rysów i zdecydowanie bardziej męskiego charakteru. W Klinice Chirurgii Plastycznej Timeless wykonujemy pełne spektrum zabiegów zmieniających rysy twarzy. Jeśli są Państwo zainteresowani, serdecznie zapraszamy na konsultację, na którą można się zapisać poprzez portal Znany Lekarz lub kontaktując się z nami telefonicznie.